Pani Agnieszko, ostatni klaps. Cztery lata życia serialowego, zawodowego. E, jakiś sentyment, łezka wzruszenia?
Tak, no bardzo dużo w tym czasie się zadziało jednak z, z ludźmi, którzy tworzyli ten serial. No wiesz, no ktoś umarł, ktoś się urodził, ktoś się rozszedł, ktoś stworzył nowy związek. No ciekawe rzeczy się zadziały. Także to jest bardzo w ogóle od tej strony no, interesujące, jak, jak się człowiek nad tym zastanowi. No ale oczywiście jest trochę smutno, bo się coś kończy, ale coś się też dopina, zamyka i z drugiej strony, no wiadomo, trzeba iść dalej, więc idziemy dalej.
A będzie pani trochę brakowało e, Frani, Niani?
Zobaczymy.
Zatęskni pani?
Na razie jeszcze nie tęsknię, bo jestem zmęczona, więc my jesteśmy po prostu po, po długiej, po długiej e, transzy, po, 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 pracowaliśmy ostatnie tam wiele, wiele tygodni, więc teraz jestem trochę zmęczona, ale myślę, że tak, no przyjdzie pewnie taki czas, że, że tak.
Producentka tu mówiła bardzo ciekawe rzeczy, podawała liczby. Mnie zainteresowało te tysiąc trzysta kreacji Frani Maj. Co się z nimi stanie? Przemyciła pani już trochę do swojej szuf- szafy?
Nie. Ja wzięłam, to znaczy ja wezmę jeden płaszcz, jedną taką koszulę i taki, taki peniuar piękny, który był w nocy poślubnej, no takim właściwie bohaterem też odcinka. Ale to biorę po to, żeby mieć takie rzeczy na pamiątkę. Może czasami jest potrzebne coś na aukcję, żeby sprzedać, żeby dać komuś do sprzedania, no więc takie rzeczy się czasami przydają. Więc ja wezmę kilka takich rzeczy, które są super charakterystyczne i, i będę mogła jakoś to spożytkować. A pewnie coś sobie zostawię, żeby mieć.
Była jakaś taka kreacja, w której wyjątkowo dobrze się pani czuła, taka super strzał w dziesiątkę, ekstra, taka, że jak pani ją zobaczyła, to powiedziała ach.
No właśnie ten płaszcz, o którym mówię. W ostatniej serii się pojawił taki cały piękny, dziewczyny jeszcze go stuningowały, jak to one mówią, czyli kamieniami Swarovskiego ją tutaj tak wy, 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 powyszywały, także super to wyglądało i było dużo pięknych kostiumów, bardzo dużo.
No właśnie, i też y, fantastyczne buty zawsze Frania miała.
A tak, buty są zawsze poniżej dwunastu centymetrów nie schodzą po prostu i zawsze to są buty na wysokim obcasie. No, taka jest ta rola.
Będą takie poza, poza planem, też na wysokim obcasie, dwanaście centymetrów?
Mam jakieś jedne, ale na pewno nie takiego koloru.